Mm.
Ojej.
<laughs> Miałem twoją matkę.
Głupi chuj, ja ją miałem. No cześć, porżniłem się, tak?
No ja się tu wywinam.
No to fajnie, zdejmuj gacie.
No, no ale ty w chuja ty nie jeszcze.
Ja je nocne, będę twojego ciał.
To ja na, na, właściwie to kurwa na chuj ty tam się tak pierdolisz.
No ja lubię pierdolić, wiesz, ciebie też zerżnę i będę pierdolił.
Jezu, znowu będzie mnie rżnął. Frajer.
No wiesz, lubię tak czasami się porżnąć facetów.
Mhm.
No co? Mhm.
No nic, nic, no a właściwie to co ty tam?
No, będę obcinał ci kutasa, zdejmuj spodnie.
No dobra ty, no. Raz się żyje, no, no dobra, będę, będę.